Siema, witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę plastikowe osłonki na kotwicę. Można je kupić po 10 sztuk, są pakowane. W Chinach oczywiście po 100, ale są fajnym zabezpieczeniem. Co ciekawe, ostatnio miałem taką sytuację, byłem na zawodach spinningowych, do mojej łódki został pan dolosowany, starszy pan. On siada bez pudełek, bez toreb, wyciąga 5 blaszek z kieszeni właśnie zabezpieczonych w takie osłonki i co ciekawe, oczywiście ten pan wygrał zawody. I wydaje się, że te osłonki są zbędne, nie wiadomo do czego, ale naprawdę super temat, gdy łowicie często na łamańce. Wyciągnąć łamańca z pudełka jest po prostu nie lada problemem, trzeba nieźle nieraz nahałasować i naprawdę jest to ciężkim zadaniem. Wszyscy znamy ten ból, jak trzeba wytrząsać naszą przynętę, żeby ją wyjąć. Tutaj akurat łatwo, no prawie łatwo poszło i mamy łamańca wyciągniętego, ale nieraz to jest naprawdę mega, mega czasochłonne, hałaśliwe, a naprawdę takie osłonki nam pomogą, żeby szybciej to robić i dodatkowo osłaniają nasze kotwice. Naprawdę super temat. Zobaczcie, jak to fajnie blokuje. Tylko trzeba uważać, żeby nie łapać za ten kapturek, bo możemy sobie wbić kotwicę, tylko normalnie za te gniazda, za te uchwyty, gdzie wchodzi kotwiczka. I mamy kotwicę schowaną. Są różne rozmiary, trzeba dopasować do własnych kotwic, żeby to pasowało. I mamy nasze kotwice osłonięte. Szczególnie bym polecał to właśnie do łamańców lub gdy mamy dużo przynęt typu obrotówki w pudełku, często je trzeba wytrząsać, jest to ciężkie, hałaśliwe, a to naprawdę nam fajnie zapobiega, żeby się te przynęty nie splątały. A gdy chcemy zrobić szybki wypad, możemy nawet wziąć przynęty do kieszeni, co jest nieprawdopodobne, że to się uda. Szybki temacik i rozwiązanie już jest na kotwiczki. O, tutaj mocniej siedzi. Już automatycznie chciałem złapać za kapturek, a bym się tylko pokolił. Naprawdę to tak siedzi, że nie ma szans, że wypadnie w pudełku, a na pewno naszą przynętę osłoni. I spokojnie możemy sobie to wziąć do pudełka. Nawet z 2-3 takie przynęty można mieć gdzieś tam w samochodzie, gdyby się zapomniało pudełka, i taka osłonka może nam uratować nieraz życie albo wypad. Polecam osłonki na kotwiczki. Siema, cześć!